Hey, what the heck do you think you're doing? Hey, don't you have anything better to do?
Siemano, z tej strony mister Tollkien, a dzisiaj ze mną jest Chloriusz, a to jest czwarty odcinek z two for one. Przywitaj się.
Chloriusz, witam wszystkich. Chwała poległym. Chwała poległym.
Dobra, i zaczynamy. A właśnie, ze mną Treka nie ma, ponieważ on mówił, że za bardzo nie ma czasu do nagrywania w ostatnim czasie i w ogóle no, nie będzie go praktycznie przy kompie w najbliższym czasie. Pewnie szkoła czy coś, nie dopytywałem się, ale dobra, lecimy dalej. Jesteśmy na szesnastym poziomie. Ja mam trochę niskie F P S-y, nie mam pojęcia dlaczego, ale to całkowicie już niskie, ale zaczynamy. Dobra, co to nam wielki brat powiedział?
Dzisiaj mam tysiąc F P S-ów na sekundę.
<laughs>
Po prostu jest lepsza pogoda i jakoś prąd szybciej mi w kablach.
Dobra, czytamy. See? E, właśnie, będę po polsku czytał, bo to, to tak to trochę. E, widzisz? Trochę głupszy niż zwierzę. <laughs> Kurde, kolejny, który mi włazi w kadr.
No kurde, jakaś zagadka chyba.
<laughs>
Ta.
Równie dobrze mógłbyś przeskoczyć przez wyrośnięte drzewo, a to przecież zrobiliśmy. E, a tak poza tym, e, zróbmy tę grę trochę trudniejszą, dodając trochę wody.
A tu wybie-, w ogóle wybieramy jakiś system grać?
Co, co, co?
Robimy coś takiego, że wybieramy sobie którąś zagadkę i ways.
Jeszcze raz pow-, jeszcze raz powtórz, bo cię coś zacina.
Aha, o co chodzi z tymi napisami?
Po prostu to jest tak, że ktoś nas tu wpakował i jesteśmy takimi obiektami testowymi, co nie? Test subjects. I musimy po prostu przejść gdzieś tam, bo on każe nam to zrobić i żebyśmy nie zginęli i takie tam.
To musimy wykonywać te rzeczy, które są...
Nie na tych tabliczkach, tylko po prostu tam dalej przejść. Musimy sobie po prostu sami wymyśleć, jak mamy to przejść i w ogóle.
A, dobra, to ja się rozpędzam i wybijam tutaj dziurę w tych drzwiach.
<laughs> Nie zrobisz tego, musisz stanąć na płytkę naciskową, a ja tutaj stanę.
Trzeba najpierw ją znaleźć.
No tu masz, o tu, tu jest.
A, dobra, dobra, ja stoję na swojej. O, a.
Nie tu, ta takie.
A, dobra, dobra, już wiem, już znalazłem, no.
<laughs> Dobra, chodź. Co my tu mamy?
Wiem.
O, tu jest jakiś przycisk.
Pomieszczenie.
Co to się otworzy?
O, jakieś...
O! Cake room się chyba otworzył.
Ta gra mi przypomina ten film Cube, pamiętasz, że były takie dziwne zadania i jak stało to...
O Jezu, ale coś, coś cię zacina.
Halo, halo.
No.
Ciągle mnie zacina?
Tak, cały czas się zacina.
No bo to ten, ten dostawca internetu na literę P coś.
<laughs> Eee, chodź, mi się wydaje, bo ty za bardzo nie grasz w Minecrafta, to nie wiesz, o co chodzi, ale mi się wydaje, że coś tu jest. Zobaczymy, chodź tutaj.
Prowadź, wodzu.
I po prostu będziesz chyba tu musiał stawać na tych płytkach naciskowych, tak mi się wydaje. Ale po kolei, najpierw, najpierw na pierwszej stań.
Dobra. Wchodzę na pierwszą.
I stój.
Pierwsza.
O, tam woda się wylała, dobra, ja tam idę, bo pewnie muszę tamtędy coś zrobić.
Dobra, idę za tobą.
Nie, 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 stój tam. Ty nie możesz iść za mną.
<laughs> No dobra.
<laughs>
To teraz ja nacisnę drugie i tam lawa na ciebie poleci.
Nie, stój na tej pierwszej.
<laughs> Nie będę stał. Mam nadzieję, że lawa poleci. O, poleciała lawa czy nie?
Nie, na pewno nie poleci. Dobra, stój.
Trzecie.
No stój na tej pierwszej.
Czwarte. Zobaczyliśmy.
No stań na tej pierwszej.
Dobra, stoję.
Z ciebie gorszy bebok niż z Treka. O ja, weź stój tam cały czas.
Stoję.
Nie stoisz. Fuck. No stój.
Ale ja chcę <laughs> zobaczyć, co ty tam robisz.
Musisz stać, bo nie ten.
Ale gra stanie w miejscu.
Aha, spoko.
Tam wejść po tej wodzie?
No, no stój tam.
Aha.
<laughs> Jest.
Dobra, sto... no stoję. Ale jak ja stoję, to ja nie widzę, co ty robisz.
Nie musisz. Mamy przejść. Na odcinku sobie zobaczysz.
Razu.
Dobra, teraz na następną chyba musisz stanąć. I stój tam.
A, już chyba już kojarzę, o co chodzi.
Dobra. Kurde, za wysoko. Ło, o mało co nie spadłem.
O, no ty już czaję, o co chodzi.
Stoisz? Stoi. Na sam dół prawie spadłem.
Ale ktoś ładnie główkę wy...
No to jest pięćdziesiąt poziomów to ma. Ale my będziemy tylko nagrywać pięć, pięć poziomów nagramy.
Potem przejdziemy do...
Zacina ciebie.
Jest tu jakaś godzilla w tej grze?
Nie ma.
Robić.
Kurczę, spadłem.
Mam ten mikrofon kombinowany. Tego.
No na pewno przez mikrofon.
Oho, chciałem. Dalej.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Płyń, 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 płyń. O ty!
Ty! <laughs> Nie zdążyłeś.
<laughs> Dawaj tą wodę.
Dobra, jeszcze raz.
O.
Dobra, teraz ja idę, tak?
Yy.
Mogę tu jakaś... Jak zejść na dół? A, skoczyć normalnie.
Jak zejść po drabinie możesz.
To teraz ty.
Co? Co? Halo?
Halo, halo.
No teraz cię słychać.
To szedłeś na dół. Ja ty...
No zszedłem na dół, ale już chyba możemy przejść, mi się wydaje.
Dobra, no. Tutaj, o, wciskamy, no, idziemy dalej.
O, widzisz? O.
Idziemy dalej, no.
Teraz musimy przycisnąć ten. Prawym. Prawym przyciśnij.
Tam.
Prawym przyciśnij.
Tam, no. O, prawym klikam.
Ale tam na guzik. <laughs>
Tam, tam daleko, tak? O.
No.
Strasznie daleko coś było. I znowu jesteśmy w pół. Dobra, na łóżko.
No, <laughs> checkpoint. O, bo w nocy można.
Da się, nie da.
Czekaj, co my tu mamy?
You can only sleep at night.
No dobra, jeszcze dzień jest to ten. E,
Dawaj, dawaj, wracamy tam, gdzie byliśmy.
e, masz już dosyć wszystkich labiryntów? Tak. E, więc dodajmy kolejny labirynt, więc. Więc dodajmy kolejny labirynt. Jest. Czekaj, coś tu jest? Czy nie ma?
W ogóle nie wiem, ktoś,
Zacina ciebie.
ktoś to wymyślił, to mi...
O, ale ci pocinam. Nie, nie słychać cię normalnie.
Żaba do wieży, żaba do wieży.
<laughs> Gdzie ty idziesz? Idź tam. Czekaj, e, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy, musimy się rozdzielić. Ten, co nagrywa, to musi iść tędy, czyli ja. Tam naciśniesz, w tym samym momencie musimy nacisnąć. Trzy, cztery. Dobra.
O, otworzone, dobra.
Co tu będzie? O, ja cię kręcę.
Będzie ściany.
Czekaj, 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 nie idź tamtędy. Nie idź tam, cofnij się.
Wracam, wracam.
Eee, czekaj, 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 bo ja tu mam przyciski jakieś.
Rafał, chyba się zgubiłem.
Ja ci muszę powiedzieć, którędy masz przejść. Stu... Gdzie ci się tam... Widziałeś, gdzie się otworzyło? Czekaj, w ogóle jak tu ja mam jak tu masz przejść?
Kurde, to jest jakiś labirynt.
No mówię, że labirynt. Czekaj, czekaj.
Nie ma jakiegoś nie labiryntu?
Eee, widzisz, widzisz mnie u góry?
Chcecie, o, jesteś tam, stoisz jakiś...
To, to stań tutaj, gdzie te drzwi są.
Tak.
To jest co masz z prawej teraz.
Tobą.
No i cofnij, cofnij się o dwie kratki.
Jestem pod tobą.
I z lewej masz teraz drzwi. Stój przy nich.
User joined your channel.
Otwieram.
User left your channel.
O!
No.
I otwierasz to.
Przeszedłeś?
Nie, to się otwiera i zamyka.
<laughs> No to przełaź!
A, przyszedłem.
Idź, czekaj, czekaj.
Ale mnie ta gra denerwuje.
Dobra. Dobra, stój. Stój, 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 stój. Cofaj się, cofaj się, cofaj się tu gdzie... Cofnij się.
Dotał.
Jeszcze, jeszcze. I tutaj dalej. Przy następne drzwi. O te. Czekaj.
O, ty, coś się pojawiło, no.
No przechodź tam.
Nie da się, o.
Przeszedłeś?
No, jestem dalej, no. Idę.
Masz tam drzwi jakieś, czy coś?
No, są tutaj dalej drzwi jakieś. Dalej przyszedłem, no. Dobra, są kolejne jakieś drzwi.
O, dobra. I otworzyłeś mi przejście. Dobra, jestem. Musimy stanąć w tych, na płytkach. Tu. Obok. Obok. Gdzie ty poszedłeś?
Idę zwiedzać świat.
<laughs> Wróć się.
Ty, ale tu jest ciekawie u góry, zobacz. Patrz, widzisz?
Dawaj, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Chodź.
Szkoda czasu.
Gonił. A masz.
Stawaj na tamtą. Ej, nie bij mnie.
<laughs>
Nie bij mnie. I to samo.
Dobra, już chyba kojarzę. Trzeba iść. Dobra, otwieramy.
Prawym.
Czy, czy...
Znowu checkpoint.
Ma jakieś misji z p***ami?
Nie, raczej tu nie ma.
Budować też nie da, nie?
Nie, nie wolno. Czekaj, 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 co tu mamy? Jest. Co on tu nam przykazał? Wiem, gdzie jesteście. Dodałem dużo sensorów, więc was czuję, czy coś takiego.
Pedofil, no. I know where you are. A poczuć.
No, wstań na tej płytce naciskowej. Czekaj, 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 czekaj. O, co to jest? Czekaj, stań na którąś.
A,
Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, bo jeszcze coś tu...
a co? Ważne, widzisz, pa. Wszedłem, nic się nie stało. Można przejść po każdej, patrz.
No ale drzwi się chyba nie otworzyły, widzisz? Bo tu musimy tak zrobić, żeby się drzwi otworzyły.
O, naraz stanąć.
A widzisz, tam coś się musi zrobić, bo tam jest ten. Wełna, to pewnie muszę tą wełnę jeszcze podpalić. Czekaj, to tak, to ty stań na tej. Tu, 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 na tej, tej, tej. Tu stań. Stoisz? Nie rozumiem, o co tam chodzi. Czekaj, czekaj, bo to chyba chodzi o te płytki, na których mamy ten. Po których mamy przechodzić. Czekaj.
Tonę w tej grze.
Co?
Pograł, ale... Pomysł...
Stań na tam.
Labirynt zrobił.
Stań, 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 jeszcze raz. Słyszysz? Stań z powrotem na tą płytkę naciskową. Tam, stój.
Stoję, no.
No idziesz?
Idę, idę. Mister Angelo.
A stań tam. Coś źle zrobiliśmy.
Wszystko dobrze żeśmy zrobili, tylko ten koleś za trudną tą grę zrobił.
O co to chodzi w ogóle?
Trzeba coś nacisnąć, kapnąć się coś. O, wiesz co? Może zróbmy inaczej. Chodźmy, stawajmy.
Bo tu we dwóch musimy iść, mi się wydaje po prostu.
Do... Właśnie. O, tak może być. No chodź, tutaj o. Może chodź dalej, o.
Czekaj, jeszcze raz od nowa. Stań na tamtej. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zauważyłem, że kiedy jest zielone, to po prostu można przejść, ale będziemy przechodzić pojedynczo, także trzymajcie kciuki.
A ja w ogóle na razie nie jestem. <laughs> I przelazł.
No teraz twoja kolej.
Ale ta gra jest denerwująca. Dobra.
<laughs> Gdzie, gdzie ty stoisz we mnie?
Udało się.
Stawaj na pewno.
<laughs> Nie podoba ci się?
No, udało się.
Byłem w tobie.
A ja zaraz zobaczę, czy ja mam tego czata wyłączonego. No, pokazane. Dobra.
Odsuń się, syp. Dobra. Znowu jesteśmy gdzie byliśmy. No ja pierniczę.
No to jest checkpoint room, no to daj, wskakuj do łóżka. No masakra, to, to, to zanim się obczailiśmy co, co i jak.
Dobra, coś mi się wpisało nie tak.
Co, nie ma ciasta? Żadnego ciasta nie ma?
Znowu checkpoint.
Czekaj, co on tu napisał?
Dobra.
Ha? Jak się tu dostaliście? E, nieważne. Tak to nie ma znaczenia. Proszę nie rób...
Czas wyjścia.
Nie, prób, nie próbuj się coś tam przedostawać. Dach jest... Jest no, a, że to, ten... There, there is no way out here. O co tu chodzi?
No, to jakaś podpowiedź, że...
Dach nie ma wyjścia stąd, czy co?
No, że w sufit...
A, że w suficie wcale nie ma wyjścia stąd. Coś.
No, no. To daj, daj mi rękę, podskoczę. Mogę na ciebie wskoczyć?
No ale przecież tu normalnie możemy przejść, to o co tu chodzi? Weź stań na tym. No. A, może w tej...
Dopiero tutaj jest jakiś quest. Dobra.
O, dobra już. O, dobra. Teraz co, co mam zrobić?
Kolejne tu są jakieś drzwi.
No ale tu nie przyjdziemy pewnie, dopóki czegoś tam nie zrobimy. A dawaj spróbujemy.
Który jest coś. Patrz, wskoczyłem wyżej. Tu jest jakaś dźwignia. Tworzyłem coś.
Czekaj, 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 czekaj.
Tu jest jakiś przycisk. Na dole. O, tu jest na dole jakiś przycisk. I otwiera.
Czekaj, czekaj, czekaj. A we, weź jeszcze raz tą dźwignię tam. Co, co zrobiłeś? Wodę polałeś?
O!
A, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja... Ty ruszasz tym pistonem tutaj, jak tam ruszasz. Chodź na górę.
A ja ruszam tym, co tam lawa się wylewa. No to czekaj, to spróbujemy jeszcze.
Trzeba zmieszać jedno z drugim. Parę i otworzą się. Klocek powstał.
Czekaj, czekaj. I teraz tamtym pistonem rusz. Znaczy tamtą tą wajchą rusz. No i jeszcze raz. Przełóż. I dobra. Znowu trzeba zrobić. I znowu tam musisz teraz. Dwa razy. No zaż, dobra, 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 ej, dobra. Jeszcze raz naciśnij. Bo musisz teraz go opuścić, tego pistona.
Za mało?
Tego tłoka raczej. Dobra.
Go.
Dobra, teraz dwa razy naciśnij.
Góry, niech ta gra się jakoś rozwinie.
<laughs> No jeszcze raz musisz nacisnąć. Tam. I znowu dwa razy musisz przesunąć wajchę. Jeszcze raz.
Bardzo musi musiał.
Jeszcze raz.
Padłem.
Jeszcze raz. O. Co, już możemy chyba przejść. Widzisz?
Rafał wymyślił. Padliśmy, patrz.
Czekaj, sprawdź, czy nie ma gdzieś tego, bo ja już głodny jestem normalnie.
Ja też bym coś. Sklep zamknięty.
Heh. Czekaj. Jesteś dobry w graniu na instrumencie? Prawdopodobnie nie. Eee, a jesteście <laughs> po prostu dwoma bezmózgowymi obiektami.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co tu jest napisane?
Leci jakaś muzyka.
Nie będę ci mówił, dlaczego ten znak jest tutaj. To pewnie coś, coś na końcu trzeba nacisnąć. Co to było? A, pewnie mamy zagrać tą muzyczkę, co się drzwi otwierają. Takie tyn, tyn, tyn.
No. To ja jej nie pamiętam. O.
Czekaj, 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 nic nie naciskaj. O. <laughs> Weź naciskaj. Stań na ten. <laughs> Otworzyliśmy przez przypadek. Ale jaja.
O. Dobra. Znowu wróciliśmy do ja pierniczę. A nie ma tu jakichś innych.
Ale to już, to już jest w sumie koniec, bo już przeszliśmy ten. Pięć poziomów. Także na dzisiaj będzie już koniec w tym odcinku, a do zobaczenia następnym razem. Jeżeli wam się spodobał odcinek, to zostawcie lajka, komentarz i subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco.
Chwała Bogu.
Także trzymajcie się, cześć, pożegnaj się.
Dajcie like. Nie subskrybujcie.
I zapraszam na kanał właśnie Chloriusza. <laughs> Będzie w opisie.
Ja bym nie subskrybował.
Będzie link w opisie. Także trzymajcie się i cześć!
Będzie linków.